Siemaneczko, witam z drugiego dnia festiwalu. Jest za dwadzieścia dziesiąta, więc na spokojnie możemy sobie przejść tymi rzeczami, które jeszcze nie widzieliście i zobaczyć, bo tu podobno jest dużo pracy fajnych, że wbijamy na rewiry. Cześć! Siemano! Jak widzicie, strefa Friends zbudowana tutaj przez firmę LEGO Polska. Cała taka strefa, która była w ubiegłym roku. Tutaj macie taką fajną, taki fajny podział na właśnie duplo, gdzie moglibyście, gdzie możecie zobaczyć i mogliście zobaczyć podczas festiwalu, jak byliście. Niesamowite, niesamowite prace. Na przykład taką wielką żabę. Proszę bardzo, jaka jest duża. Cała zrobiona z klocków, z klocków Duplo. Tutaj macie strefę City. Proszę bardzo. Bardzo ładnie wyglądająca. Wam pokażę. To są chyba rzeczy, które warto, warto zobaczyć. Tak wygląda właśnie strefa. Ziomeczka z cashem. No i strefa Adults, którą wam pokazywałem wczoraj. Plus ten świecący klocek tutaj. Dzisiaj jeszcze nie świeci. Mamy też tą strefę budowania, jeżeli nie byliście na strefie budowania. Tutaj właśnie w tej strefie budowania są te konkursy. I teraz tak, jest też firma Amit. Wow! I teraz widzę ilustrowany przewodnik. Firma Amit. Firma Amit z Łodzi. Słuchajcie, która dostarcza Wam właśnie te czasopisma. Na pewno je znacie, kochacie, uwielbiacie. Wypuściła też ostatnio coś takiego jak kwiateczki. Zobaczcie, to jest, nie wiem, czy mieliście okazję kiedyś mieć takie kwiatki, czy nie. O, takie syciki. No i teraz to, co mi się podoba najbardziej właśnie, to jest tak, Recreate. To są takie super karcianki ogólnie zrobione. Zobaczcie na to. Wcześniej była ciocia od klocków, ale już cioci od klocków nie ma chyba na tych kartach. To są inne karty zrobione, zabawy. Siemano. No dobra, to z mów przechodzimy do kolejnych, kolejnych stoisk, których jeszcze nie ograliśmy. Więc wczoraj Wam trochę pokazywałem namiastkę. Też już były światła pogaszone, więc dzisiaj Wam pokażę trochę więcej budowli. Możecie ją przyglądać. Może wyhaczycie coś fajnego. Tak trochę postaram się tutaj Wam więcej z tej całej brick ekipy pokazać.
No, jeżeli chodzi o festiwal, festiwal klocków, sam festiwal klocków, jeżeli nie wiecie, czym jest festiwal klocków, to właśnie to jest szansa, tak jak wam pokazałem w wcześniejszych moich filmach, szansa na to, żeby młodzi wystawcy mogli się wystawić, pierwszy raz mieć swoje, słuchajcie, e, wystawy. Tutaj, jak widzicie, jest profesjonalnie wykonana, wykonana wystawa, cała prac. Jeżeli kojarzycie Ninjago, takie rzeczy, na pewno się mega, mega ucieszycie. Tutaj jest nasz kolega Moc Kloc, który buduje Bionicle z kolei. Mamy tutaj jeźdźców Apokalipsy sławnych, których Igor zabiera ze sobą cały czas. Tutaj mamy sceny budowane przez Stacha. Stacha na pewno kojarzycie. Sceny z Ninjago, bildziki, proszę bardzo. Brickmaster. O, zobaczcie, jaka konstrukcja. Ładnie wykonane witraże. Więc każdy może tutaj zawsze się zgłosić jako wystawca do kolejnych edycji. Jest to czwarta edycja Festiwalu Klocków, który odbywa się właśnie w Poznaniu. Wcześniej odbywał się w Radomiu. Pierwszy festiwal odbywał się w Radomiu. Teraz mamy tutaj przyjemność występowania w Poznaniu. Mam nadzieję, że w kolejnych latach też się tutaj pojawimy. Że Maciek Klocki nas zaprosi. Proszę bardzo. I teraz tak. Tutaj mamy mozaiki Artura Firana. Siema.
Możemy foteczkę?
Pewnie, pewnie, już robimy. Ok, więc mamy tutaj mozaiki Artura Firana zrobione. Dobra, teraz kolejne rzeczy. Mam tutaj Sandrę Recką z Poznania, która robi zdjęcia. To jest Sandra. Krzyczała mnie, że nie byłem wczoraj na stoisku. Więc Sandra wykonuje takie foteczki na przykład. Możecie zobaczyć, o co tu chodzi. Cyk. Jest zrobiony bildzik i do bildzika jest zrobiona foteczka. Zobaczcie, jak to wygląda.
Tu tak samo macie zrobione kolejne zdjęcie. Zobaczcie. Możecie sobie przeczytać, co to jest. Tutaj macie buildzik zrobiony. A teraz wam pokażę, jak wygląda zdjęcie właśnie tego buildu, który tutaj widzieliście na dole. Tego. No dobra. Tak wygląda stanowisko Sandry. O. Okej. Teraz lecimy dalej, tak po szybkości, po szybkości wam pokażę. No nie będę wam wszystkiego pokazywał, ale trochę wam pokażę tutaj rzeczy. Więc tutaj macie najdroższą głowę Star Wars ever. Ją kojarzycie? Proszę bardzo. No chyba wczoraj to już pokazywałem trochę. Dzisiaj tylko takie dokończenie. No dobra. Ja byłem mega ciekawy tego ziomeczka, którego wczoraj nie było. Musiałem sobie pozwolić nagrać. Cześć.
Witam.
To jest gościu od tych tramwajów całych, co pokazywałem wam wczoraj, więc jeszcze raz dzisiaj, jak jeżdżą, uruchomię je, to wam nagram i zobaczcie sobie. Z Poznania jesteś?
Tak jest.
Poznaniak.
Poznaniak i motorniczy, także można mnie spotkać za sterami poznańskich tramwajów, które tutaj pokazuję, ale z klocków Lego.
O. I niesamowicie, niesamowite buildy. A jaki masz, jak się profil nazywa na Instagramie?
Mateusz buduje.
Mateusz Buduje. Także jak coś, Poznań, Mateusz Buduje, zobaczcie sobie. Ale widzę, że tam masz nawet takie e, koniki. To też jeździsz na takich z koniami tutaj?
No, no tutaj, tutaj nie, tutaj nie uruchamiam, ale, ale ogólnie nie, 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 jeszcze nie miałem okazji.
Ale jeździłeś na takich? <laughs> To jak się, jak się prąd skończy, to
<laughs> Ale może kiedyś. No, jak się prąd skończy, jak nie, zawsze jakaś alternatywa jest.
tak. Tak, dokładnie. <laughs> Ja sobie tak szybko ponagrywam, jak one tutaj ładnie wyglądają, jak jeżdżą. Ach, żeby wam się w głowie nie kręciło. Zobaczcie sobie, jak wygląda taki tramwaj, który możecie spotkać w Poznaniu. Gdzieś tam sobie jedzie w oddali. Jak się spóźnicie na tramwaj, to tak wygląda dokładnie. Więc tak, to jest Mateusz Buduje. I Mateusz, Mateusz tutaj buduje niesamowite buildy z klocków. Zobaczcie, jak wyglądają te tramwaje. Jakie są wyłuskane. Bardzo piękne składy. Jedzie znowu tramwaj. One nawet, one nawet mają L C D z przodu. Weź mnie pan, zatrzymaj ten tramwaj, bo się spóźniłem.
Zaraz, zaraz.
<laughs> Weź mnie pan, zatrzymaj ten tramwaj. Zobaczcie to, ja tego nie widziałem. Zobaczcie, jak jest pięknie zrobiony. Okej, czyli jednak warto przychodzić, jak są budowniczy. Dziękuję. <laughs> Macie nawet jeszcze pociągi, te pociągi, autobusy. No dobra. To śmigam, śmigam jeszcze dalej do kolejnych, do kolejnych wystawców. Także zaraz się widzimy. I tutaj idziemy, idziemy do naszego, do naszego pirata. Widzę strój, strój niesamowity. Dzień dobry.
Cześć.
<laughs> Tutaj mamy gościa, których spotykamy się już kolejny raz na kolejnym festiwalu i przywozi swoje okręty autorskie, budowle, więc je pokażę, żeby was nie zanudzać. <laughs> Strój kapitalny.
No słuchaj, no, zainwestowało się w środku. Oczywiście to jest autentyczny strój, wiesz, z osiemnastego wieku.
Au- Autentyczny strój to jest?
Tak, tak, tak. Kosztowało, wiesz.
Fortunę pewnie.
Tak, fortunę oczywiście.
Okej. No to to jest, i to jest wczuta właśnie. To jest to, jest to co, co, co się robi, żeby była jeszcze większa imersja, jak przyjdziecie na takie stanowisko pasjonata klocków firmy LEGO, który na przykład tak jak tutaj interesuje się okrętami i to jeszcze takimi drewniakami, drewnianymi. O tutaj patrzcie, SpongeBoba rekin zjadł, albo przynajmniej próbuje wyszarpać gdzieś z jakiegoś okrętu. Został wyszarpany SpongeBob, który był transportowany pewnie nielegalnie z Ameryki do Europy.
Człowiek się namęczy nad tymi statkami, nie? A potem przychodzą dzieci i tak, i tak SpongeBob najważniejszy.
I SpongeBob najważniejszy. Tak, tak, SpongeBob najważniejszy. Że tak wyglądają okręty. Zobaczcie sobie tutaj, jeszcze wam pokażę trochę. Ja starałem, starałem się pokazać najważniejsze rzeczy. Na stanowisku tutaj jest kolejny rekin. Wow. Tak to, tak to wyglądają te nasze okręty. No dobra. To jest dopiero, to jest dopiero początek. Dzięki, miłego dnia.
Dzięki.
Dopiero początek, więc nie obszedłem jeszcze wszystkiego. A tutaj mamy G T A Big Fig. Jest taki gościu. Teraz zobaczcie to. To jest, to jest kawałek makiety z G T A. Majster do skali. Majster do skali, słuchajcie. No pokażę G T A, już była ogrywana w wcześniejszym. We wcześniejszych moich filmikach też mogliście znaleźć. Teraz się postaram bardziej Wam tutaj odjechać i pokazać. Jeżeli graliście w G T A, no to na pewno kojarzycie posterunek policji. Na pewno kojarzycie tę grę. Zobaczcie, jak to wygląda. Rodem jak wyciągnięte z G T A. Normalnie się czuję człowiek jak w G T A. Czekajcie, zas-, zasymuluję Wam.
I łapie mnie policja. Dobra, odstawię go na miejsce. Stawię go na miejsce, ale tak wyglądała scena z G T A. Tu, tu. Zobaczcie, kto tam, kto tam dalej jest. Jakiś przemyt idzie. Z garaż zrobiony. Jakaś woda wylała. Jakiś zły gość z bazuką. Bardzo pięknie to wygląda. Tutaj wyjeżdża opancerzony samochód. Pokażę wam jeszcze z tyłu, bo to jest warto do zobaczenia. O, miasto z gry G T A, zobaczcie. No, potężna konstrukcja. Żeby nie było, te prace są też budowane z tyłu. To jest w sumie bardzo ważne i istotne. Z każdej strony taką pracę możecie oglądać. Tak ona wygląda. Jak widzicie, jeszcze nikogo nie ma na hali. Dopiero o godzinie dziesiątej otwierają się bramy dla wszystkich tutaj uczestników. Tutaj też się wczoraj nie byłem jeszcze. Tu mam też kolejnego artystę, który robi zdjęcia. Proszę bardzo. I to tym aparatem klockowym robi. Możecie zeskanować kod Q R, żeby zobaczyć więcej prac jego mościa. Ja tutaj muszę, muszę obejść o tych stanowiskach wszystkich. Siema Marcin.
Siemano.
Jak tam? Jak żyjesz po pierwszym dniu festiwalu?
Jak zawsze.
Jak zawsze. Poznaniak. Cześć. Poznaniak to żyje. Dobra. Czego wam to jeszcze nie pokazywałem? Nie, wczoraj pokazywałem wam te stanowisko, pokazywałem, pokazywałem chyba wszystkie stanowiska tutaj, które są. Pokazywałem wam Bartosza Sasińskiego, albo nie pokazywałem. Jeżeli nie pokazywałem, nie pokazywałem z Bartoszem. To jest Bartosz Sasiński i jego wykokszone modele.
Słyszeliście, jeżeli nie widzieliście tego, albo nie słyszeliście historii powstawania tych modeli, to na moim poprzednim filmiku, czyli z pierwszego dnia festiwalu, który jest u mnie na kanale YouTube'owym, możecie obejrzeć i usłyszeć tą całą historię. Tutaj mamy Patryka Bejnarowicza, Lord of the Bricks, zwycięzcę piątej edycji LEGO Masters, o czym świadczy ten puchar tutaj. Jak się przyjrzycie. Coś dzisiaj, coś dzisiaj z ostrością nie tak. Który prowadzi też sklepik internetowy, na którym macie całą masę klocków, customowych też klocków ze świata Władcy Pierścieni. Tam macie różne scenki, które są odgrywane. No dobra. No i chyba dochodzimy do części prawie że ostatniej, czyli do mojego tutaj skromnego stanowiska, które cały czas rozbudowuję i staram się coś wzbogacić i zrobić takie falloutowe, fajne, fajne rzeczy. Jak widzicie, to mogę wam, mogę wam pokazać tutaj, o co chodzi. Jest szalony projekt, szalony projekt, który razem z Patrykiem, w sumie to Patryk wykonał w całości tą karteczkę. Staramy się za pomocą tych urządzeń powiększyć tą kaczuszkę tutaj. Jeszcze włączę ten sprzęt cały, żeby działał. Proszę bardzo, staramy się to odpalić, aby z tego jednego pojemnika przetransportowała się do drugiego i była powiększona. Ale mam tutaj coś, co zrobimy i zobaczymy, czy to wyjdzie. Dobra. Więc zaraz to ogarniemy. To jest taka moja praca autorska zrobiona. Taka miała być śmieszkowa. Red Racket, wiadomo. Tutaj mamy telefon prezydencki. Prezydencka linia kryzysowa. Możecie zawsze zadzwonić. Tutaj jest puchar mój i Ryszarda Bosiaka z drugiej edycji programu LEGO Masters. Tutaj macie pierwszą wspólną moją pracę z jakimkolwiek klockowym budowniczym. Właśnie to jest P G Bricks Fotografy. Kiedyś on się nazywał, kiedyś on się nazywał tak samo jak i ja. Ja się nazywam Lego Idea kropka P L. On się nazywał P G Lego. Ale w końcu spersonalizowaliśmy swoje rzeczy. No i to, co lubię i co uwielbiam, czyli Dragon Ball. Dragon Ball, jeżeli nie kojarzycie, ja uwielbiam takie miniaturkowe prace. Możecie sobie zobaczyć na moim kanale YouTube'owym też e, takie prace. Możecie też zobaczyć na moim Instagramie. W sumie nawet na Instagramie jeszcze nawet nie wrzuciłem pół zdjęcia z tą pracą, bo one miały dopiero, dopiero na Remkonie w takim festiwalu, w sumie konwencie w Gdańsku, miały premierę swoją te wszystkie prace. Jeżeli kojarzycie i wiecie, o co chodzi i jakie to są postaci, to na pewno wiecie, że to jest Son Goku, że to jest Sata, Szatan Serduszko.
Tak samo jak tutaj mamy genia-, genialnego żółwia, którego głowa zawsze była łysa i też stoi tutaj ee, Krilan, Krilan, Songo i Szatan Serduszko na tej plaży. I to jest dom genialnego żółwia. Są też po-, poprzednie moje prace, które robiłem z obcego. <clears throat> Tu macie pracę moją z obcego, wykonaną, taką autorską. To jest właśnie tu, gdzie się w Obcym jedynce zaczęło, czyli tu, gdzie było najcieplej, zostały złożone jajka obcych i tam się zaczęła cała dziać akcja. Tutaj macie mój Power Armor, który zbudowałem. Dlatego mówię, ja lubię takie minimalistyczne prace i lubię też z humorem, dlatego też Scooby-Doo został tutaj dorzucony. Tutaj macie obcego, rodem z filmu. Bardzo długo się takie rzeczy buduje, naprawdę trzeba się nakombinować, nagłówkować, żeby to świetnie wyszło i wyglądało przeko-, przekozacko. Tutaj tak samo macie z Fallouta. Zobaczcie sobie, na pewno kojarzycie ten sprzęt. No i ja jestem pasjonatem budowania takich rzeczy. Sam stworzyłem całą serię Sonika, minimalistyczną. One są wielkości minifigurki. Większość Soników, jak tutaj widzicie. Super Sonic, Super Sonic, Ann, Eggman, Sonic, Knuckles, Shadow. No i ten gościu. Powiedzcie mi, kto to jest. Cała ekipa. Jak będziecie chcieli wiedzieć, jak je zbudować, napiszcie mi komentarz, a udostępnię Wam instrukcję. Słuchajcie, wydaje mi się, że dzień festiwalu numer dwa można rozpocząć. Już zaczęły, zaczęły wchodzić osoby, więc ja idę już biegusiem na scenę, żeby zbić z wami piąteczki i się przywitać. Siema. Ło! Byłem tutaj, byłem, byłem tutaj, byłem. Dobra. Także miłego dnia. Ciśniemy wszędzie, idziemy. Jak widzicie, nie, nieźle, niesamowicie dużo budowniczych. Siemaneczko, słuchajcie, drugi dzień festiwalu Klocków w Poznaniu, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, e, trzydziestego marca. I jeden kolega, który strasznie chciał opowiedzieć, e, o swoim stoisku na temat Speed Championsów. Nie wiem, co tutaj miał zrobiony, chciał unboxing, nie wiem, o co chodziło. E, cześć, jak się nazywasz?
Unboxing Speed Champions. Adam się nazywa. Y, Jest to wystawa Speed Champions. Były to unboxingi, ponieważ wczoraj dopiero kupiłem te Formuły jeden i były Red Bull i McLaren były składane dzisiaj właśnie. McLaren był o dwunastej, a Red Bull był o czternastej. I był to unboxing, że otwierałem po prostu i składałem. Mercedesa miałem już go wczoraj, złożyłem w pokoju.
To ja bym chciał nadmienić może, Adam, że Adam jest młodym wystawcą. Jeżeli widzieliście poprzedni filmik z pierwszego dnia, tutaj mamy jego brata, tak? Jest brat, opowiadał Wam o tych całych swoich mockach, które tutaj są i o, i o tej, i o tej możliwości, że na Festiwalu Klocków można się wystawić.
Tak, za darmo.
Tak? Za darmo.
Nic nie kosztuje.
Dokładnie. A powiedz mi, ile masz lat?
dziesięć.
dziesięć lat, słuchajcie, ma dziesięć lat i zrobił taką wystawę. Czyli to jest taki, co to jest? Opowiedz tutaj nam tak pokrótce.
Wyścig Formuły jeden.
Aha.
Posiada on dwa garaże, trybuny, dwa pit stopy. Yy...
Tu są pit stopy, tak? To jest pit stop.
Tak, to są pit stopy, tak.
Mhm.
Jest benzyna, są opony wymiany, jest Shell jako sponsor główny. Yy, tutaj McLarena jest jako sponsor główny.
Okej.
Co ja mogę powiedzieć?
No i tyle. To jest pierwszy, pierwszy raz twój taki, jeżeli chodzi o...
Tak, tak. By, to jest, nie jest pierwszy raz, jeżeli chodzi o wyjście na festiwal, ale jeżeli chodzi o makiety, to jest pierwszy raz.
I słuchajcie, niewiele wystarczy, jak widzicie, żeby zostać wystawcą.
Mm, tak.
Wystarczą chęci. Była trema na początku?
Trochę była.
Na pewno było. Tak mi się wydaje.
Trochę była.
Dobra, to ja życzę Tobie, Adam, powodzenia na kolejnych festiwalach.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że zobaczymy się na Festiwalu Klocków na rok.
Za rok na pewno będę.
Będziesz na pewno z bratem?
Z chęcią.
Piąteczka. Dzięki wielkie.
Proszę.
No dobra. Mi się wydaje, że Festiwal Klocków już dobiegł końca. Wszyscy się zwijają. Nie ma już za wiele, za wiele pracy. Eee, dziękuję bardzo wszystkim, którzy byli na Festiwalu Klocków. Mam nadzieję, że zbiliśmy ze wszystkimi piąteczki, że wasze prace były naprawdę super fajne, ekstra e, i ciężko było wybrać. W tej strefie budowania naprawdę było ciężko wybrać. Było bardzo dużo fajnych pracy. Bardzo dużo fajnych pracy było. Mam nadzieję, że poglądaliście za mnie i nagraliście wszystkie te wystawy i zbiliście piątkę z wystawcami, którzy przyjechali tutaj. Jak widzieliście na moich filmach poprzednich i teraz, yy, naprawdę super zrobili robotę. No i tyle. No i chcieliśmy wam powiedzieć z Festiwalu Klocków.
Pa, do zobaczenia za rok!
Pa! Cześć!
Eee,